Cześć, witam was w odcinku Zagrajmy w Pokémon Bloody Platinum. Od poprzedniego odcinka trochę się zmieniło. Złapałem jednego nowego Pokémona, oczywiście. Jak my możemy chodzić w łóżku? Dobra, nieważne. Pokażę wam tego Pokémona. Tak. Wodny, nie? To Buizel! Pokémon typu wodnego, tak. Ma słabe obydwie obrony. Jak on siedzi? Muszę zobaczyć. Be, jak on siedzi dziwnie, jakby mu nogi ucięli. Tu macie... Tu macie naturę, hardy. Tu macie statystyki słabe. Macie ataki. W ogóle już cały zajebisty. Zamieniłem go... O, mikrofon. Za... O, puch. Zamieniłem go za... Lotada. Tak, Lotad. Bo Lotad był słaby. Może przez moją naturę. To kolejne, co musi, musimy, co musimy iść, to iść do, do tego dziwnego lasu. W którym ewoluuje, ewoluuje mojego Eevee. Tak. Pierwsze wam pokażę kilka walk. A potem... No może nowe Pokemony będą... Nie wiem, jak go mam ewoluować w ogóle. Wiem, że on musi... Chyba w tym, przy tym kamyczku takim musi. Dobra, pójdźmy koło kamyczka. Może dostać jako... O, tu jest ten kamyczek. Może trzeba tylko nacisnąć do niego. Nie, ewolu... Widzę ten poziom, może trzeba. Dwa nowe Pokemony. <clears throat> Heracross i Barumi. Są oczywiście dwa nowe Pokemony. What the fuck? Nie! Dobra, to już wiadomo, że umarł. Czy cytryny je, je. Dobra, Gold umarła. Thunderwave. Chelsea Thunderwave. Okej. W zasadzie takie walki. Hidden Power. Opowiem wam. Heracross, Pokémon typu Robak walka. Nie ewoluuje z niczego ani w nic.
Silny Pokémon. Pod względem statystyki ataku. A Barumi to słabe gówno trawiaste. Nie, robacze. Dobra, cięcie zrobię. Jak pokonam, wracam. Dobra, już wracam. Ej, czemu nie ma? Aha, nie nacisłem, dobra. To możemy dalej iść. Chyba Eevee sobie tu nie poexpi. Znaczy Gold. No może. O Boże, kolejne dwa nowe Pokemony. Aha, mamy na przyspieszeniu Scyther i Paras. Paras, Pokemon typu Rob... Robak... Trawa, ewoluuje w Parasekta na którymś tam. I Scyther, Pokemon typu Robak Lot, ewoluuje w Scizora poprzez wymianę i trzeba trzymać Metal Coat. Dobra, sądzę takie będę nawalał. Thunder Wave, dobra. Winga tak nie trafił tym dobrze. A, mhm. Dobra, wszystkie Pokemony są, jakby to powiedzieć, obniżone w speedzie. Ale i tak nie, Scyther jest najszybszy. Potem Gold, potem Par Chansey, a na końcu ten słaby Paras. No, Agility jeszcze raz to, teraz to. Chansey. Chansey coś jest często sparaliżowane. Dobra, mu Sand atakiem jeszcze wam. On sobie speeda za mocno chyba powiększył. Ta, ten Egg Bombą. Myśli, że coś zrobi. Dobra, Chansey znowu paraliż. Nie, to ja mogę jak Quick Attacku użyć. Dobra, dobrze, że dużo zabrało. No ja w zasadzie powiedziałem wszystko o nim, ale to wam już pokażę tą walkę do końca. Dobra, Paras umarł. Pursius. Dobra, Quick Attack. Aha, nie może zwiększyć sobie już speeda, nie? Dobra. Gold nie otrzymała levelu, więc jeszcze jedna walka. I jeden nowy Pokémon. Kombi. Pokémon typu Robaglot ewoluuje na dwudziestym, jeżeli jest dziewczynką w... Coś tam. Cięcie na chwilę, już nie wiem, co mam powiedzieć. Jest! Dobra, znowu te same słabe... Dobra, może silne Pokémony. Co? Nasza Gold chce ewoluować. Damy jej pewnie. Gold ewoluuje w pięknego, trawiastego Eevee, który mi się bardzo podoba. Tak, Flareon. Leafeon znaczy się. No.
Teraz ja muszę zobaczyć jego statystyki. Leafeon. Typ trawiasty. Ataki. O, jak dużo ataku. A co, idziemy na trenerów zwykłych? W zasadzie prawdziwych? Ta, tu nas zdąży coś złapać na pewno. A tutaj nie szło przejść? Szło, tylko co... <clears throat> Dobra. Pierwsi trenerzy. Chcę mi się kiknąć. Dobra, zaczynamy. Z łapaczem robaków i piękną Brain, która wysłała Ninkadę i Miri, Meripa. Ja wysłała Chelsea i Leafeona. Jaki fajny Leafeon. Ha, bez trawiastych ataków. Co by tu mógł zrobić? Co by tu mógł zrobić? To. Dam mu jakieś może... Bullet Seed może. Ta, jajeczna bomba. Czemu nie przetłumaczą tak jak ta gra jest też przetłumaczona, tylko że normalna, bez haku. Thunder Shock! No co ty walisz? Nie, muszę zbić Pokemona. Dobra, pokażę wam no, naszego drugiego nowego Pokemona. Yy, tego Buizela. Którego praktycznie nie będzie widać. Egg Bomb. Niech spróbuję użyć tylko Thunder Shocka, to może próbować. Ja zazwyczaj z nim przegrywałem, jak sam grałem. Ta, we mnie jeszcze Thunder Shockiem. To dedam. Ciągle żyje, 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 to dobrze. Water Gun. Ta, jestem najszybszy z nich. To i przez to się cieszę. Wow, Ninkadzie zeszło całe wszystko H P. Dobra, no gold. Klipko. Jajka. Szczęśliwego jajka. O, Thunder Shock. Niestety. Ten odcinek będzie jednak krótki. Po tej walce go zakończę. Z jednego powodu. Bo mam za słabe Pokemony i będę musiał podekspić je w tych trawach. No jeszcze Scyther. Ke, dobra. Wing Attack. Auto zaboli.
Boże! <clears throat> Ja fajnie, ja z nim jeszcze przegram, nie? Egg, bo jeszcze nie trafiłaś, idiotko. Ta, zmniejszę tak speeda mocno, że będziesz wolniejsza, nie wiem, od Geodu. To biorę Tambora. Ale on może oberwać od Meripa. Ta, Wing Attack na mnie na pewno. Ale dużo. Raczej go nie ubijemy, są małe szanse. Nie, są duże szanse. Nie, jednak małe. Thunder Shock. O, dobrze, że nie na mnie. To był kryt. Ty nie wiesz, w co walisz, po pierwsze. Jej, Wing Attack. Jej, Tambor umarł. Ja nie mam za jakiegoś większego wyboru teraz w Pokemonach. No, Thunder Shock. Mam tak, Pikachu, Ahisan, dwie twarze, Prinplup i Gold, ale Gold ma słabe ataki. Więc dwie twarze. No, mam to. Dobra, ubity. Koń. Dwie twarze, ile expa, lol, dwudziesty piąty level. Chelsea próbuje użyć atraktu. Dobra, ciekawe. Boże, Ninjask! Kolejny nowy Pokémon. Jest to prawdziwy koks. Pod względem speeda i ataku. Thunderfang. Aha, Wave. Dobra, przy... i tak może być od nas w ogóle szybszy. Mereb używa Thunder Shock. Ta, zabiera, że nam mało. Widzicie? I ma umiejętność, która mu speeda zwiększa jeszcze. Ta, para... Widzicie, jeszcze był szybszy. A miał zmniejszony atak o połowę poprzez paraliż. Jej! Jej, pokonany. Chelsea, Boże, ej. Tutaj pokonaliśmy. Dobra, ja tu przyspieszam. Bo mi się trochę nudzi ta walka. Bebelkowy promień. Pu, pu, pu. Widzicie, ile umiem. Dobra, dobił go Lucky G. Pachirisu, kolejny nowy Pokémon. To jest taki jakby Pikachu z czwartej generacji. Który jest fajny nawet, ale chciałem go wziąć najpierw, ale wziąłem Pikachu, bo Pikachu jest fajniejszy. O trochę od niego. No. Dwie twarze, dwudziesty szósty level. Pikachu, o Boże, Pikachu padnie. Szybko. O, Thunderbolt!
Dobra. Wiem, że nic w tym odcinku niestety nie zrobiliśmy. Ale ja się tutaj, ja tutaj zakończę go. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę. Pożegnam się. A jak będzie źle odcinek nagrany, to i tak go wrzucę. A, zapomniałem opowiedzieć, nie będzie jednego odcinka. Nie, to a jak teraz... A, nieważne. Cześć!